Witajcie kochani bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem, o który wiele Was mnie ostatnio pytało, a mianowicie jest to temat ćwiczeń. Ćwiczeń na diecie ketogenicznej. Słuchajcie, opowiem Wam o tym, co ja na ten temat myślę, o tym w ogóle, w jaki sposób ćwiczenia działają na organizm, tak pokrótce, bo nie jestem żadnym trenerem personalnym, ani nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. I generalnie o tym, co myślę na temat ćwiczeń na diecie ketogenicznej i ćwiczeń w ogóle. Jeśli jesteście zainteresowani filmikiem, to zapraszam do dalszego oglądania. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że ja jestem osobą, która lubi się ogólnie ruszać. Mam dwójkę dzieci, więc no, siłą rzeczy no, ruch jest czymś, z czym muszę się <laughs> zmagać, że tak powiem, w ciągu dnia. Nie no, żartuję, ale generalnie ćwiczę, biegam za chłopakami, ale też ćwiczę dodatkowo, tak? I stąd prawdopodobnie Wasze pytania, bo widzieliście moje może komentarze albo moje posty na Instagramie. Więc tak, słuchajcie, zdanie moje na ten temat jest takie: ruszać się trzeba. Tak, człowiek jest osobą, która, człowiek jest istotą, przepraszam, która została stworzona do ruchu, tak? My nie powinniśmy siedzieć 24 godziny, czy tam nawet pół dnia przed komputerem, przed telewizorem. My jesteśmy stworzeni do ruchu. I na pewno już słyszeliście wiele takich teorii, że ćwiczenia fizyczne pozwalają Ci schudnąć tylko w 20%, tak, mają wpływ na to, że schudniesz w 20%, reszta to jest dieta. I tak, oczywiście zgadzam się z tym. Jest to najprawdopodobniej prawda, tak, dlatego że wiele ludzi potrafi zrzucić wagę tylko kontrolując dietę, ale no właśnie, to ale jest takie, że zrzucisz tą wagę na diecie, tak, ograniczasz się, ale to nie jest wszystko, tak? Ćwiczenia mi przynajmniej i generalnie większości ludzi dają wiele, wiele innych korzyści, tak? Także ćwiczyć warto jest dlatego, że ćwiczenia pomogą Ci mentalnie, pomogą Ci lepiej się poczuć, tak, psychicznie, ale i fizycznie, tak? Ja na przykład, jeśli ćwiczę już w tym momencie tak regularnie, ponad 3 miesiące, 5 dni w tygodniu, 5 poranków w tygodniu. Opowiem Wam w dalszej części filmu, jak ja to robię i z kim ćwiczę, ale generalnie ćwiczę regularnie i widzę ogromną różnicę na swojej psychice, tak? Jestem szczęśliwsza, więcej mi się chce, nie mam takich dołków psychicznych. Ja miałam je dosyć często Podobno w tym kraju, w którym mieszkam, jest to norma, tak? Ja się z tym nie zgodzę. Ja uważam, że ludzie po prostu się nie ruszają, ludzie się zamykają w swoich czterech ścianach, oglądają YouTube, oglądają telewizję, oglądają filmy. No nie ruszają się po prostu, tak? I dlatego ja jestem ogromnym adwokatem ruchu, tak? Powinniśmy się ruszać. To nam sprawi dużą przyjemność, to spowoduje, że nasze nastawienie, nasza psychika zacznie zupełnie inaczej działać, tak? Poczujemy ten przypływ endorfin i teraz możesz powiedzieć: okej, ale mi się nie chce, po całym dniu pracy jestem tak zmęczony czy zmęczona, że naprawdę jedyne, na co mam ochotę, to usiąść w fotel i wyciągnąć nogi. I okej, zgodzę się z tym, masz prawo być zmęczony, masz prawo do lenistwa, może ci się nic nie chcieć, ale uwierz mi, jak wprowadzisz w swoje życie ćwiczenia fizyczne, to nie będziesz się czuł tak zmęczony, będziesz się wbrew pozorom czuł dużo lepiej, dużo bardziej wypoczęty, dużo więcej rzeczy będziesz mógł zrobić, tak? Więc chociażby pod tym względem jest warto ćwiczyć. Wspominałam już przed chwilą o aspekcie takim psychicznym, tak? Że będziesz dużo bardziej szczęśliwszy, że będziesz miał dużo lepsze myślenie na temat całego w ogóle świata, wszystkiego, co cię otacza. Endorfiny się wydzielą, tak? I to jest kolejny powód, dla którego warto ćwiczyć. Nie tylko ta waga, tak? Nie tylko te centymetry, nie tylko te liczby na wadze. Następnym powodem, dla którego warto ćwiczyć, jest ujędrnienie ciała, tak? Bo żadna dieta nie ujędrni Twojego ciała tak jak ćwiczenia. I po to też ćwiczymy, tak? Więc to już są 3 albo 4 rzeczy, dla których warto ćwiczyć, dla których ja ćwiczę. Ja, słuchajcie, jestem typowym przykładem endomorfika. Mocno zbudowaną osobą. Nie należę do szczupłych i takich skinny osób, tak? Jestem raczej budowy takiej solidnej i nie powiem, że jestem gruba, nie jestem duża, ale raczej jak się na mnie patrzy, to jestem no taka zwarta, tak? Taka dobrze, dobrze zbudowana. I ja osobiście bardzo lubię i preferuję ćwiczenia fizyczne z obciążeniem, tak? Ćwiczenia na siłowni, podnoszenie ciężarów. To jest coś, co mi sprawia największą przyjemność. Ja nienawidzę cardio, nie mogę biegać. Moja siostra uwielbia biegać. Pozdrawiam Cię, kochana. Wiem, że lubisz. Wszystko jest dla ludzi. Najważniejsze jest to, że robisz to, co lubisz. I w tym jest, słuchajcie, sęk, tak? Żeby znaleźć sport i ruch, który się lubi robić. Lubisz pływać? Zacznij pływać. Lubisz chodzić na spacery? Super, spacery są naprawdę bardzo dobre. Lubisz grać w badmintona? Graj w badmintona, w piłkę nożną. Wszystko jest naprawdę Świetnie będzie na Ciebie działać, jeśli lubisz to robić, tak, i chcesz to dalej robić. Jeśli czegoś nie lubisz i nie chcesz robić, nie będziesz tego kontynuował i to nie przyniesie żadnych efektów. No więc ja w momencie, kiedy lubię tak ćwiczyć, chodziłam na siłownię, ale niestety kręgosłup, który miałam kontuzję kręgosłupa kilkanaście lat już temu, odzywał mi się po każdych ćwiczeniach. Ja miałam personalnego trenera, no na chwilę obecną nie mam, no nie mogę sobie na to z różnych względów pozwolić, ale gdybym mogła i miała na to też więcej czasu, chodziłabym na siłownię i podnosiła ciężary. Niemniej jednak w tym momencie musiałam wybrać inny sport, który również sprawia mi w tym momencie, i czy ćwiczenia fizyczne, które również w tym momencie sprawiają mi ogromną przyjemność. I są to ćwiczenia HIIT, tak, treningi HIIT. Ja robię je, tak jak już wspominałam, 5 razy w tygodniu. One trwają około 20-25 minut, jeden. Tak, i z kanałów, które mogę Wam polecić, to jest kanał Lucy Wyndham Read i ona generalnie preferuje i propaguje ćwiczenia z obciążeniem własnego ciała, więc nie potrzebujecie tam żadnego sprzętu. No może jedynie matę do ćwiczeń, ale generalnie jak ćwiczycie na dywanie, to też nie potrzebujecie. Albo ćwiczę z Heather Robertson, też podlinkuję Wam linki i z nią ćwiczę już troszeczkę z hantlami, bo no jednak ja muszę czuć ten opór, tak, ten ciężar. Ćwiczę z hantlami z nią, czasami z gumami sobie jakiś trening na YouTubie znajdę, albo z kettlebells, tak. No i generalnie jak znaleźć czas na ćwiczenia? No powiem Wam tak, dla chcącego nic trudnego, słuchajcie, no są różne ćwiczenia, tak, możecie sobie wybrać serię ćwiczeń, że ćwiczycie 7 dni w tygodniu po 7 minut, no 7 minut każdy znajdzie, żeby się poruszać, no tak mi się wydaje. Ja ćwiczę około 21, więc sobie robię takie te 7-minutówki, robię sobie razy 3 na przykład. Ale generalnie ja kiedyś dzieci zaprowadzałam najpierw do szkoły, szykowałam ich, zaprowadzałam do szkoły, wracałam i ćwiczyłam, ale nie starczało mi wtedy czasu w ciągu dnia, tak, żeby wykonać inne rzeczy zawodowe, <clears throat> jak również te, które w domu wykonuję. Przepraszam Was, ale dzieciaki przyniosły ze szkoły chyba albo z przedszkola jakieś zapalenie gardła i mój głos może być lekko zmieniony i też no troszeczkę to czuję, nie ukrywam. Niemniej jednak wracając do tematu, kiedyś ćwiczyłam 3 razy w tygodniu i ćwiczyłam, jak już wszystkich tak rozdystrybuowałam, że tak powiem, w miejscach, w które mają iść. Teraz stwierdziłam, że będę ćwiczyć rano. Wstaję codziennie o godzinie 6. Idę ćwiczyć i ćwiczę, słuchajcie, na dworze. Stwierdziłam, że będę ćwiczyć na dworze, na ogrodzie. Wiem, ludzie się mogą na mnie patrzeć śmiesznie, ale mam to w nosie, szczerze mówiąc. I świetnie mi się ćwiczy, naprawdę się czuję super po takich ćwiczeniach. Ćwiczę 5 razy w tygodniu. Tak, czuję się zmęczona, Po takiej serii ćwiczeń, ale mam sobotę i niedzielę na to, żeby oddychnąć, ale sobota i niedziela też są takimi dwoma dniami, które spędzam z dzieciakami, więc zawsze jest dużo ruchu, dużo chodzenia, tak, bo chodzimy na spacery, zawsze coś się staramy robić. Czy widzę efekty? Widzę. Widzę efekty na swoim ciele, widzę efekty generalnie w głowie, tak? Powiem Wam szczerze, że nic nie motywuje tak, jak dostrzeganie właśnie efektów. Nic nie motywuje tak bardzo, jak fakt, że widzicie, że Wasze ciało się zmienia, że czujecie się lepiej, że psychika Wasza jest zupełnie inna, że zupełnie inaczej myślicie o rzeczach, które wcześniej Was dołowały, tak? Już w tym momencie one Was prawdopodobnie tak nie dołują. Więc to są wszystko plusy ćwiczeń fizycznych. I teraz kolejny temat jest taki, kolejna sprawa jest taka, czy ja polecam ćwiczenie na diecie ketogenicznej. Oczywiście, że polecam. Oczywiście, że polecam, tylko musicie wiedzieć, że w momencie, kiedy byliście osobami, które nic nie robiły do tej pory, stwierdziły, ok, przechodzę na dietę keto i jeszcze macie nadwagę, to już samo przejście na tą dietę ketogeniczną będzie dla waszego organizmu ogromnym stresem, więc ja proponuję najpierw przejść adaptację, nauczyć się jeść i dopiero potem zacząć ćwiczyć, tak, żeby ten szok dla organizmu nie był ogromny, bo nie dość, że macie nadwagę, możecie jeszcze sobie zrobić krzywdę ćwiczeniami, tak, bo żeby ćwiczyć, trzeba się też nauczyć własnego ciała, trzeba nauczyć się nowej świadomości, tak, mięśni. To nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje, tak? Ja rozumiem, że jeśli jesteś osobą z nadwagą, masz te 30-40 kilo nadwagi, to nie jest się łatwo ruszyć. Nie jest się łatwo w ogóle zmobilizować nawet do diety, tak? Więc zróbcie sobie to stopniowo. Najpierw zróbcie dietę, jeśli chcecie być keto, dopiero potem zacznijcie wprowadzać treningi i zacznijcie je wprowadzać stopniowo, nie od razu 5 w tygodniu, tylko co 2 na przykład w tygodniu, potem 3 w tygodniu i tak stopniowo coraz więcej, jak już zaczniecie gubić wagę, zaczniecie, że tak powiem, kumać, o co chodzi w tych ćwiczeniach, to wtedy można zacząć zwiększać, tak? Wtedy ten szok dla organizmu nie będzie taki duży, no i efekty przez to moim zdaniem będą lepsze, tak? Natomiast jeśli chcecie przejść na dietę ketogeniczną i ćwiczyliście już wcześniej, nie widzę problemu, tak? Możecie dalej sobie kontynuować to ćwiczenie. Może czasem warto coś zmienić, wprowadzić jakieś inne ćwiczenia, inne obciążenia, może zmienić siłownię, wiecie, no są różne rzeczy, które na nas działają, każdy z nas jest inny, tak? No i tyle na ten temat myślę, tak? Słuchajcie, pamiętajcie, że ćwiczenia fizyczne są dobre dla człowieka, tak? One powodują u nas dużo więcej dobrego niż tylko ta utrata wagi. Więc bardzo jestem ciekawa, słuchajcie, jak Wy do tego tematu podchodzicie, co ćwiczycie. Napiszcie mi pod spodem, jeśli macie jakieś kanały, które byście chcieli mi polecić do oglądania, bo jak wiecie, oglądam tylko te dwa. No nie ćwiczę z Mel B, nie lubię jej, po prostu no, nie wibruje ze mną. Kiedyś ćwiczyłam z Ewą Chodakowską i tak efekty były. Muszę przyznać, że Ewka wymiata, efekty były z jej ćwiczeniami, ale ja równolegle stosowałam też jej dietę, także no musiały być, tak. Potem mi się zdrowie posypało po ciążach. Także stwierdziłam, że dieta ketogeniczna będzie dla mnie lepsza. Jak na chwilę obecną jest lepsza, tak? Ja czuję ogromną poprawę. Jeśli chodzi o pytania, które ja mam do Was, to słuchajcie, napiszcie mi, czy ćwiczycie, ile razy w tygodniu ćwiczycie. Byłabym wdzięczna, tak? Może się w jakiś sposób zmotywujemy do ćwiczeń, tak? I do ruchu fizycznego. Tymczasem kliknijcie jeszcze ten dzwoneczek sobie, będziecie wtedy wiedzieć, kiedy ja zauploadowałam nowy filmik, może Was on zainteresuje. Zapraszam do subskrybowania. Jak wiecie, pozwoli to rozwijać kanał, pozwoli mi to wrzucać więcej, bo zmotywuje mnie to do lepszej pracy, tak, do stworzenia innych treści. Pytajcie mnie na dole, co byście chcieli zobaczyć, co mogę dla Was nagrać. Postaram się to spełnić. Tymczasem pozdrawiam Was. Do usłyszenia. Pa!